To jest trochę co innego, moi drodzy. I jeżeli jeszcze raz dostanę od kogoś z was maila, że chcecie iść studiować fizykę, bo interesuje was fizyka kwantowa, no hej, tu P czterdzieści dwa i nadal mam na tyle dobry humor, że nagrywam dla was Q and A. Tak, jeżeli jeszcze nie widzieliście poprzedniego mojego filmu, czyli Q and A książkowego, które pojawiło się, mam nadzieję, przed tym filmem, pierwszą połowę, pierwszą część tego filmu, gdzie były pytania właśnie, tak jak mówię, książkowe, to zachęcam do zobaczenia, bo yy, to jest taki trochę wstęp, co się dzieje i dlaczego się dzieje. Chociaż jeżeli jesteście na przykład na P czterdzieści dwa tylko po to, żeby posłuchać o studiach, o samorządzie, yy, o wyciskaniu na klatę, ponieważ takie tematy dzisiaj w tym filmie się pojawią, yy, to ten film wam wystarczy. To tylko powiem, że yy, z niewiadomych przyczyn, chociaż jeżeli chcecie wiedzieć dlaczego, w sumie wiadomych, to zobaczcie ten mój poprzedni film. Mam bardzo dobry humor i chcę wam nagrać te Q and A, yy, bo tak. Bo jeżeli, dwie rzeczy zanim przejdziemy do pytań, ponieważ chcę was jakby uprzedzić jak w poprzednim materiale, jeżeli chcecie jakiś temat, który tutaj poruszę, rozwinąć w komentarzach, śmiało czekam na to, ponieważ jakby tak jak zawsze powtarzam, połowa P czterdzieści dwa to ja, połowa to osiemnaście tysięcy was. A druga rzecz, jeżeli, mam nadzieję, że w miarę równo to pokazałem, <laughs> a druga rzecz, jeżeli macie jakiś temat, który chcielibyście, żebym poruszył w kolejnym odcinku, czegoś takiego jak dzisiejszy film, to komentarze pod tym filmem są właśnie miejscem na coś takiego. No i to chyba wszystko. Zawsze tam mówię, że wiecie, łapka w górę jak się podoba. Yy, co tam jeszcze? O komentarzach powiedziałem. To chyba już możemy przejść. Jak coś mi się przypomni w trakcie, to na pewno wam dam znać. Pierwsze pytanie oraz kilka kolejnych tak naprawdę narzucą nam temat na ten film. Już wam powiedziałem, o czym tutaj będzie, więc jesteście, mam nadzieję, mentalnie na to wszystko przygotowani i zainteresowani tym, co chcę wam tutaj powiedzieć. Yy, ale pierwsze pytanie od Bianki składa się z dwóch pytań. Jedno jest życiowe, drugie jest książkowe, dlatego najpierw odpowiem na książkowe. Niejednokrotnie mówiłem, czy chcę napisać książkę, ale mogę powtórzyć, kiedyś chciałem, teraz nie. I jak już jesteśmy wolni od tematów książkowych, możemy przejść do kwestii pierwszej, czyli na jakim kierunku studiów jestem? To jest pierwsze jakby pytanie. Potem mamy Olę, która pyta, czy zrobię update o studiach, czy nadal mi się podobają, yy, jak zaczynałem drugi rok. Pozdrowienia tak, jeżeli ktoś nie wie, o jakim materiale tutaj mowa, to nagrałem kiedyś coś takiego jak jak pokochać studia. Yy, to był taki mój ostatni duży update o studiach, więc gdzieś tam wam się pewnie wyświetli zaraz link, żebyście mogli tam sobie wejść. Yy, dalej mamy pytanie Kajetana, yy, czy jeśli cofnąłbym się w czasie do początku studiów, to czy wybrałbym inny kierunek i jaki? Yy, I tak, i z tych trzech pytań jakby chcę zrobić jedną dużą odpowiedź, bo to jest jeden temat, potem będzie druga część o studiach, o samorządzie i na koniec, dobra.
Więc dla osób nowych, mimo że to się powtarzało, to zawsze muszę przypomnieć, co studiuję. Studiuję fizykę techniczną na Wydziale Fizyki Politechniki Warszawskiej. Yy, wiadomo, jaka jest teraz sytuacja i mówiąc studiuję, mam na myśli mój stan, a nie to, co się dzieje faktycznie, chociaż mam trochę zajęć zdalnie, co jest spoko, bo dzięki temu nie będę miał takich dużych zaległości, kiedy wrócimy na uczelnię, ale osobiście moje serce, yy, i mimo że mówię to śmiejąc się, ale serio tak myślę, krwawi i mi jest strasznie smutno w związku z tym, co się dzieje. Nie podważam niczyjej decyzji, że jest tak, a nie inaczej, ponieważ wiem, bo uczyłem się matematyki, yy, że to było konieczne, absolutnie, tak, zamknięcie uczelni, ale <laughs> jakby skutki tego bolą mnie do teraz i tylko patrzę na mój kalendarz, na rzeczy, które się w nim pojawiają i wiem, że się nie odbędą i jest mi po prostu przykro. Ale powiedziałem tak, co studiuję i gdzie studiuję, więc teraz y, ta kolejna kwestia, czy nadal mi się tak podobają, ponieważ y, możecie wywnioskować z tych poprzednich materiałów, że mi się podoba, że podoba mi się zarówno to, czego się uczę, jak i sama uczelnia jako miejsce, w którym się mogę super rozwijać pod niemalże każdym możliwym kierunkiem i e, zabrzmi po prostu jak, nie wiem, jakiś świat przygód z Hugo, ale każdy dzień to nowa przygoda, dosłownie. Dosłownie, a uczelnia da ci tyle, ile ty jesteś w stanie z niej wyciągnąć. Dosłownie, naprawdę, jakby wow. E, ale czy moje zdanie się jakoś zmieniło? E, I czy wybrałbym ten sam kierunek? Nie zmieniło się to moje zdanie. Zmieniło się moje podejście do tego. W sensie ja uważam, że nadal jest tak samo, tylko ja z czasem zyskuję pewne doświadczenie, które pozwoliłoby mi podjąć może trochę inne decyzje wcześniej, ale nie są to jakieś takie rzeczy na, na zasadzie, że żałuję, że zrobiłem coś, albo żałuję, że czegoś nie zrobiłem, aż takie wielkie, tylko po prostu mam do tego, może ta ekscytacja ze mnie spadła, a mam teraz już takie racjonalne podejście i racjonalne docenianie tego, co mam i tych wszystkich możliwości, więc odpowiadając krótko, czy nadal jestem tak zajarany tym wszystkim? Tak, jestem. To jest trochę zły moment, żeby mnie o to pytać, kiedy uczelnia jest zamknięta, kiedy ja nie mam na co dzień styczności z tymi wszystkimi trudami mojego kierunku, ponieważ wiecie albo nie wiecie, jest on trudny. Naprawdę. Bardzo trudny. <laughs> Znaczy są trudniejsze, zdaję sobie sprawę, na y, uczelni, ale gdzieś tam w tej topce z tego, co się mówi, y, mój kierunek jest. Jestem teraz na szóstym semestrze, wybrałem specjalizację materiały i nanostruktury, ponieważ mam specjalizację, to taka fajna rzecz. I yy, nadal mi się podoba, jakby uważam, że uczymy się coraz bardziej zaawansowanych, skomplikowanych, znaczy zawsze to było coraz bardziej skomplikowane, ale te rzeczy są już naprawdę, czuję się bardzo blisko tej takiej nauki przez duże N. Co jest ciekawe, ciekawostka ostatnia o moim kierunku, jest on bardzo programistyczny, bo myślicie, że haha, fizyka, to co, będziemy jabłka zrzucać z drugiego piętra i mierzyć, z jaką prędkością się rozbijał asfalt. E, To byłby pomysł, ale nie, <laughs> niestety, znaczy niestety, w sumie nie wiem. Dużo przedmiotów, zwłaszcza na tym semestrze i to bez względu na specjalizację poza jedną, ale to po co wam to mówić, jak większość z was pewnie nie pójdzie w ogóle, nie będzie studiować w Warszawie, większość z was nie będzie studiować na Politechnice, większość z was nie będzie studiować na moim wydziale, mojego kierunku, więc bez wchodzenia w szczegóły, yy, wszyscy mniej więcej teraz na szóstym semestrze mamy tak dużo przedmiotów <laughs> programistycznych, że ja mam cztery różne przedmioty w czterech różnych językach programowania, także nie, a tak serio to to jest dość interesujące, ale to dla tych, co by się serio stricte moim kierunkiem interesowali. A teraz ta najciekawsza część pytania, myślę, yy, bo jeszcze potem będzie takie jedno skomplikowane i nie wiem, jak na nie odpowiem, ale yy, ta część właśnie, o którą pytał Kajetan, czyli czy gdybym się mógł cofnąć do początku, poszedłbym znowu na to samo? Za nic bym nie oddał tego wszystkiego, co się wydarzyło dzięki temu kierunkowi. Ale jeśli mógłbym pójść jeszcze raz, ale jakby na drugi kierunek, tak? Czyli jakby przeżyć tą całą studencką przygodę gdzie indziej, ale nie rezygnując z tego, co dotąd było, to tak, wybrałbym co innego. Yy, wybrałbym, jakby różne wybory byłyby z różnych powodów, ponieważ yy, są na przykład yy, wydziałowe rady samorządu, zaraz przejdziemy do samorządu, które działają zupełnie inaczej niż moja. Jakby ani lepiej, ani gorzej, nie chcę tego nazywać w tych kategoriach, ale działają trochę inaczej. Są na przykład większe wydziały. Wie, co się wiąże z większym wydziałem? Wiąże się y, większe wydarzenia. Mm, więcej ludzi, z czego licząc procent osób zaangażowanych, daje to więcej też jednostek pojedynczych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To już, już jest kwestia mnie jako samorządowca, który idzie teraz na drugi rok, y, że tak powiem, urzędowania na tym stanowisku. Coś, co takiego widzę. Czy poszedłbym na inny kierunek ze względu na część naukową? Tak. Bardzo chętnie bym zobaczył te inne przedmioty, te inne, yy, te inne pff, tematy, których się można nauczyć. Jeżeli miałbym jednoznacznie odpowiedzieć, to nie zmieniłbym tego, ale bardzo chętnie spróbowałbym podziałać na innych wydziałach yy, i postudiować inne kierunki. <clears throat> Więc to jest chyba takie moje, tak, ostateczna odpowiedź. I teraz mamy najtrudniejsze pytanie, jakie mi można zadać. I wychodzi trochę stąd takie moje niezdecydowanie i nie wiem, czy chcę to za bardzo rozciągać yy, poza odpowiedzią, nie do końca wiem. A jak brzmi pytanie, yy, co zamierzam robić po studiach, gdzie znajduję się pracę po yy, moim kierunku. Nawet dzisiaj z ciekawości wszedłem na stronę uczelni, gdzie jest coś takiego, w ogóle strasznie wam polecam, strasznie wam, kurczę, polecam. To była kiedyś moja jedna z ulubionych stron, portal kandydata Politechniki. To jest, to jest, <laughs> to jest taka super strona, ona jest tak ładnie zrobiona, tak mi się podoba. Macie tam o wszystkich kierunkach, macie dość fajne do nich opisy, możecie sobie policzyć, gdzie się dostaniecie, gdzie nie, ponieważ pytaliście mnie niedawno. Ktoś mnie pytał, co się liczy w rekrutacji na Politechnikę i zdałem wtedy sobie sprawę, że nie wiem, a przynajmniej nie pamiętam i już sprawdziłem i tam możecie sobie wszystko przeczytać.
Yy, to, do czego zmierzałem? A, co robi się po moim kierunku? Nie chcę zapeszać, nie chcę nic mówić, ponieważ jedno to to, co mówią, mówi uczelnia, jakby tu nie mówię, że pozytywnie czy negatywnie. Jedno to to, co mówią ludzie, drugie. Drugie to to, co mówią ludzie, trzecie to to, jak jest naprawdę, a czwarte to to, co ja zrobię ze sobą. I ponieważ te wszystkie zbiory, wydaje mi się, że częściowo się niemalże nawet wykluczają, yy, nie jestem w stanie wam odpowiedzieć na to pytanie. Yy, I teraz mój osobisty stosunek do tego, ponieważ zakładam, że może was to interesować, czy się tym przejmuję? Trochę tak, z każdym semestrem coraz bardziej, aczkolwiek wierzę, że będę miał na tyle y, szeroki wachlarz różnych kompetencji, że będę mógł sobie wybrać, gdzie pójdę y, i po prostu próbować. Bo już teraz się nie oszukuję, że za rok nie będę w stanie powiedzieć, że chcę, chcę pracować w takim sektorze, na takich stanowiskach, to mnie interesuje, bo e, niestety pff, muszę wam zdmuchnąć wasze marzenia, przynajmniej w moim przypadku e, z wiekiem i z kolejnymi semestrami studiów to się bardzo nie wyklarowało, poza jakimiś tam zainteresowaniami naukowymi, ale jeśli chodzi o takie podejście przyszłościowe, no niestety nie. W ogóle jedna rzecz, mam nadzieję tego nie żałować, jeżeli za rok obejrzę ten film. Na obecną chwilę odpukać, planuję zostać na drugi stopień e, studiów. Nie wiem, czy na moim wydziale, raczej na mojej uczelni, ale nie wiem, czy na moim wydziale, ale chyba na moim wydziale, nie wiem. Więc do czego zmierzam? Że taki ten moment, kiedy totalnie skończę studiowanie i znajdę się na rynku pracy, od siebie w czasie trochę odsuwam. Aczkolwiek chcę jak najwcześniej złapać kontakt z tym, ale dobra. Jezu, jakie to się życiowe zrobiło. Myślę, że ta poważna część, poważna część widowni, nie, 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 nie to chciałem powiedzieć, że ta, ta część was, albo część każdego z was, która miała potrzebę usłyszenia czegoś na tyle poważnego, jak to, co było przed chwilą, została zaspokojona i możemy przejść do rzeczy lżejszych. Spore pytanie od fotek i mam nadzieję, że przeczytacie tutaj, o co chodzi, ale do czego się chciałbym odnieść? Na pytanie książkowe nie odpowiem, ponieważ już było na nie sto razy odpowiadane i to nie jest film o pytaniach książkowych. Yy, jaką mam wadę wzroku? Nie wiem, chyba z minus półtora na obu, ale nie pamiętam, albo minus jeden, yy, przepraszam, w sensie, no dobra, rok temu zmieniałem okulary. Ale to też nie o to chodzi, ponieważ najciekawsze pytanie twoje to jest pytanie trzecie. Yy, jaki jest mój najbardziej lubiany, najbardziej znienawidzony dział fizyki? I uwaga, yy, niech wyjdzie teraz ze mnie nerd, ponieważ mam przemyślenia na ten temat. Yy, prawda jest taka, że nie chcę łączyć działów fizyki z, yy, z przedmiotami na moich studiach, ale niestety tak jest, że przedmioty pokrywają się z konkretnym działem fizyki. Więc yy, najpierw o tych przedmiotowych, a potem takich życiowych i ostatecznych moich yy, preferencjach naukowych, jeśli chodzi o fizykę. Yy, pierwsza rzecz, najbardziej lubiane, yy, inaczej, najbardziej nielubiane, przedmiot, z którym mam problem do dzisiaj, czyli fizyka kwantowa. I yy, nie zaczynajmy tu tego tematu, ponieważ kusi mnie, żeby nagrać dla Was krótki nawet film a propos fizyki kwantowej yy, i a propos fizyki kwantowej w popkulturze, ponieważ To jest trochę co innego, moi drodzy. I jeżeli jeszcze raz dostanę od kogoś z was maila, że chcecie iść studiować fizykę, bo interesuje was fizyka kwantowa, to proszę wejdźcie sobie na Wikipedię, przeczytajcie o fizyce kwantowej, przeczytajcie o operatorach, przeczytajcie o, o funkcji Schrödinger, o równaniu Schrödingera, mm, przeczytajcie sobie trochę o tym i zastanówcie się dwa razy, czy aby na pewno was interesuje to, czy interesuje was to, że kot jest zamknięty w pudełku, jest albo żywy, albo martwy. Co jest tylko jednym przykładem do jednej rzeczy, która jest w fizyce kwantowej, może i dość istotnej, ale jest to tylko uproszczenie dla, przepraszam, że tak powiem, ale dzieciaków. Nie chcę tutaj mówić, że wiecie, młodsi mniej kumają czy coś, bo samo użycie słowa dzieciaki może was na takie coś naprowadzić, od razu z tego wychodzę, nie o to mi chodzi, ale że jakby to jest takie dla ludu, dla pospólstwa. Posłuchajcie, fizyka kwantowa to jest przenoszenie się w czasie, przenoszenie się w przestrzeni i kurczę, kot zamknięty w pudełku. Nie, moi drodzy, to nie jest to. To jest <laughs> rzecz popularna, związana z fizyką kwantową, ale no nie. I chciałbym się jeszcze na ten temat kiedyś wypowiedzieć może dłużej, kiedy się zbiorę, żeby ten film nagrać, może jak zdam fizykę kwantową, bo y, póki co y, <laughs> średnio to widzę, ale no kiedyś musi się udać. Y, sorry, jeżeli wybuchłem tutaj przez chwilę, ale czasami mnie to po prostu rozwala. Takie oczekiwania versus rzeczywistość, moi drodzy. Więc tak, to jest mój najmniej lubiany dział fizyki, mimo że nie jest najtrudniejszym, z którym się spotkałem, ponieważ najtrudniejszym, przynajmniej z powszechnej opinii, jest coś takiego u nas przedmiot się nazywał fizyka statystyczna i termodynamika. A ja wyszedłem z tego obronną ręką, mimo że <laughs> to było naprawdę strasznie ciężkie. Ale dla mnie było chyba nawet trochę łatwiejsze niż, niż ta kwantówka. A dla tych, co by nie wiedzieli, co to jest, a dlaczego o. I powiem wam ten przykład jaki taki, jako trudną rzecz, którą lubię, mimo że miałem z tym ogromne problemy z tym przedmiotem, naprawdę. E, <laughs> uwierzcie mi, tyle ile było terminów popraw z części ćwiczeniowej tego przedmiotu, tutaj byłem na każdej, no ale koniec końców zdałem <laughs> każdy kolokwium w ostatnim terminie, ale przez to, że się tego tyle razy uczyłem, to zacząłem to nawet tak paradoksalnie, wiecie, syndrom sztokholmski, zacząłem to lubić. E, jest to na przykład o tym w dłuższym, w dalszej perspektywie, jak obserwacje fizyczne, obserwacje takie naukowe pod kątem choćby, no powiedzmy to tak bardzo ogólnie przyrody, można przenieść na społeczeństwo. Generalnie hit. Hit i jeszcze raz hit. Strasznie mi się to podobało. No ale to jak się byście tego uczyli, to będziecie wiedzieli, o co mi chodzi. I jeszcze była tutaj część jakiegoś pytania, a, że właśnie najbardziej, najmniej lubiany. No nie chcę powiedzieć, że wsity są moim najbardziej lubianym działem fizyki, bo tak nie jest, ponieważ moim tak naprawdę najbardziej lubianym działem fizyki jest to, co wybrałem pod kątem specjalizacji, materiału i nanostruktury, czyli czym się interesuję, jakby ja działam, robię pracę inżynierską w zakładzie joniki ciała stałego.
Konkretnie zajmuję się fotoluminescencją e, szkieł domieszkowanych metalami ziem rzadkich. Jeżeli to było cięcie, to znaczy, że dwa razy powiedziałem to samo, albo się zamytliłem jakoś w tłumaczeniu tych rzeczy naukowych, albo uznałem, że to w ogóle nie ma sensu, więc wyjaśniam tylko <laughs> takie nagłe może cięcie. Więc tak, tym się ogólnie zajmuję. Jak sobie wygooglujecie kilka z tych haseł, które ja wam tutaj rzuciłem, to będziecie wiedzieli, czym konkretnie. Generalnie jest to, myślę, fajne, chociaż na mój wybór wpłynęło dużo czynników od części naukowej, przez kadrę, przez część zastosowań, przez różne zbiegi okoliczności, więc jakby tu się kończy moja odpowiedź. Dobra, w tym momencie za- zamykamy pierwszą i największą część tego Q and A, ponieważ zostały nam dwa pytania, czyli pierwsze, czy jestem w samorządzie studenckim? Eee, tak. Aha, to tak, to było potwierdzenie, że zrozumiałem pytanie, ale również jest moją odpowiedzią na nie. Jestem w samorządzie studenckim, idę teraz na drugi rok kadencji, się na drugą kadencję, ponieważ w przypadku mojego samorządu kadencja jest kalendarzowa, a nie tak jak jest rok akademicki. Yy, <laughs> I teraz powiedz w dużym skrócie o samorządzie. A... Dobra, jakoś się namyśla- namyśliłem, powiedzmy, bo to był ciężki proces, aż musiałem część energii dodatkowej wyprodukować na, na to jęknięcie długie. Samorząd jest super, ale pierwsza rzecz najważniejsza, mówię o swoim, konkretnie S S P W, Samorząd Studentów Politechniki Warszawskiej, bo wiem, że są różne samorządy. Chodzi o to, że są samorządy bardziej i mniej aktywne. Samorządy, które robią mniej, robią więcej, które y, są bardziej początkujące, są bardziej y, też samorządy stare, nie chcę powiedzieć z tradycjami, ale po prostu już doświadczone. Y, w tym na przykład mój, który ma trzydzieści lat. W zeszłym roku, czyli w dwa tysiące dziewiętnastym, obchodziliśmy trzydziestolecie Samorządu Studentów Politechniki Warszawskiej. Y, A jeżeli chodzi o samą tą jednostkę, bo nie interesuje Was na pewno <laughs> historia ani nic z takich rzeczy, a czym jest samorząd? Samorząd jest miejscem, gdzie można robić na studiach coś nie do końca związanego z e, waszymi zainteresowaniami naukowymi. Może to jest duże uproszczenie i jakiś błąd w to wszystko się wkrada w takim rozumowaniu, ale dla mnie, wiecie, kształtowanie samego procesu y, dydaktycznego na uczelni, stawanie w obronie studentów, załatwianie ich spraw, organizowanie, to jest w sumie jedna z większych rzeczy, organizowanie jakichś fajnych wydarzeń yy, sportowo, turystyczno, kulturalno, integracyjnych i tak dalej, i tak dalej. Bycie, ja na przykład pracuję najwięcej przy promocji oraz informacji, czyli przepływie informacji oraz promocji, załóżmy, wydarzeń, ale to też jest wszystko jakby ułamek tego, ile zajmuje przynajmniej mi zrozumienie, zajęło mi zrozumienie, o co chodzi tak naprawdę w samorządzie, jak to w ogóle wszystko działa. Więc jeżeli mam wam cokolwiek polecić, czy być w samorządzie, czy nie, to po prostu polecam być, spróbować, zobaczyć, zapoznać się z ludźmi i ostatnia rzecz właśnie ludzie, bo pominę tutaj wszystkie szkolenia i to, czego się tam nauczyłem w zarządzaniu sobą, sobą w czasie, zarządzaniu ludźmi, przeprowadzaniem projektów, wykonywaniem zadań, planowaniem czasu, wszystkiego wokół tego.
czy też nawet bardzo twarde umiejętności, takie jak na przykład różne systemy komputerowe, które ulepszają komunikację, planowanie właśnie projektów i tak dalej. To ostatnia rzecz to są ludzie, bo gdzieś tam, może to jest moje przekonanie, osoby, którym się chce, osoby, które chcą działać, e, są typem osób, z którymi ja się trzymam i chcę się trzymać. E, wiecie, no najaktywniejsi z całej uczelni, tak, w naszym przypadku to jest chyba około czterystu czy pięciuset osób, mm, zgromadzeni w jednym miejscu, no dla mnie to jest po prostu sprawa magiczna absolutnie i bardzo się cieszę, że podjąłem taką, a nie inną decyzję. Czasem żałuję, że nie dołączyłem do struktur samorządowych rok wcześniej, ponieważ mogłem, ale wiem, żebym tego nie udźwignął, a w ten sposób wszystko się jakoś tak ułożyło, że wydaje, że w obu, wydaje mi się, że w obu rzeczach daję radę. Z samorządem ostatnio trochę zwolniłem, zwłaszcza przez tą sytuację, kiedy no sytuacja jest bardzo <laughs> ekstremalna, jeśli chodzi o zamknięcie uczelni i to, co ma się dziać w trakcie, ale mam nadzieję na jakiś taki swój osobisty comeback za jakiś czas, kiedy już ogarnę, ponieważ jakby wiecie, mam, jestem takim, jakby to powiedzieć, opiekunem, tak jak każdy samorządowiec spraw samorządowych, ale jestem rodzicem Enactusa, <laughs> a Enactus teraz potrzebuje trochę więcej mojego wsparcia. O Enactusie w tym filmie nie będzie. Nie, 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 nie. Koniec. Ostatnie pytanie i za- zamykamy ten film, bo ja się już zapowietrzam, a yy, tematy się kończą i bardzo dobrze. W całym tym komentarzu, który widzicie, jest takie malutkie pytanko, które uznałem, że dla y, trochę rozbicia tej poważnej atmosfery, bo mimo wszystko, jeżeli przez moją, przez mój dobry humor to nie wybrzmiewa, to dobrze, ale ten film był dość poważny, a propos trochę mojej przyszłości, moich planów, e, tego, co jest dla mnie w sumie najistotniejsze w tej chwili, w tym momencie mojego życia, czyli studia, tak, czyli nauka. E, To chciałem to po prostu rozbić pytaniem, ile na klatę? I powiedzieć dwa słowa o moim wkręceniu w sport, ostatnio w sport. No nazwijmy to bardziej w siłownię, bo sportem nazwałbym to jeszcze kiedy biegałem, ale znudziło mi się bieganie, więc teraz po prostu sobie ćwiczę. Wzięło mnie to, mówiłem wam, że yy, bardzo mi to czyści głowę, co jest super. Yy, daje mi to takie fajne poczucie robienia czegoś, co jest takie głupie powiedzenie, bez autora. Nie jest to cytat, nie jest to złota myśl, ale spotkałem się z nim w takiej aplikacji, może ktoś yy, nawet zna, korzysta. Yy, było napisane, że progres to zawsze progres, nieważne jak mały. I mnie to strasznie motywuje, że jeżeli na przykład, nie wiem, dla odmiany teraz stanąłbym tutaj i zrobił trzydzieści pajacyków, tak, czyli się trochę rozgrzał, rozruszał i tak dalej, to tak długo jak robię to dobrze, bo wiem, że to jest cały jakby aspekt obok, czyli bezpieczeństwo <laughs> i zdrowie, to y, mi to wyjdzie zdrowotnie na lepsze, niż jakbym tych trzydziestu pajacyków nie zrobił. A to jest coś, co się robi niecałą minutę. Rozumiecie, o co mi chodzi? I tak jest generalnie dla mnie z ćwiczeniem, że wszystko, co robię, nie muszę być super powerlifter, który podnosi sto pięćdziesiąt kilo, tak, bo, bo tak, tylko jakby mm, wszystko, co robisz, tak długo jak robisz to dobrze, a dla mnie to jest szalenie ważne, Daje ci plus do dobrego samopoczucia. Tak jakby możemy o tym podyskutować w komentarzach, bo nie wiem, czy tak na szybko, znaczy na szybko, może nie na szybko, bo ja się przygotowuję do tych filmów. Nie wiem, czy jestem wam w stanie tu powiedzieć więcej na ten temat w tym filmie. A propos samego pytania, ile biorę na klatę, to jest mój największy błąd, ponieważ jestem w stanie odpowiedzieć e, i mówimy o jednej stronie sztangi, zielony, czarny i ten taki mniejszy czarny. Także no. W taki oto świadomy sposób kontroluję <laughs> swoje ćwiczenia. Nie no, żartuję. Znaczy, w sumie to teraz nawet nie żartuję. E, nie podchodzę do tego jeszcze w stu pięćdziesięciu procentach poważnie, ale coraz bardziej się wkręcam, więc no. E, najlepszym pytaniem na ile na klatę jest za każdym razem coraz więcej. Także to by było na tyle. Dzięki wam ogromnie za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że gdzieś tam w połowie tej mojej euforii związanej z powrotem, nie, nie użyję tego słowa, nie, <laughs> z powrotem do nagrywania, z tym nagrywaniem takim za dnia trochę inaczej niż zwykle, właśnie tego Q and A dla was dwuczęściowego. Yy, mam nadzieję, że gdzieś tam w tym wszystkim nie zgubiłem przejrzystości moich wypowiedzi. Yy, jak wam się podobało, to pamiętajcie o łapki w górę, odnoście się do tego, co powiedziałem w komentarzach oraz zadawajcie kolejne pytania do kolejnego Q and A. Jakoś tam to oznaczajcie, ale chyba wiecie, jak to działa. Tak, jesteście już w internecie <laughs> jakiś czas i wiecie, jak się pisze w komentarzach, żeby było wiadomo, że to jest do Q and A, tak, jakieś tam, nie wiem, napisać samo hasło Q and A wystarczy. Mm, więc to by było na tyle, ja już zmykam, ponieważ zaczynają mi trochę struny głosowe wysiadać, nie wiem czemu. E, mam nadzieję, że wystarczy, że się napiję wody i będzie mi trochę lepiej. Także to by było na tyle i jeszcze raz dzięki za to, że jesteście. Ja się z wami żegnam, cześć!